T cztery B odpowiada K S W I K.
Współpracę zerwało T cztery B Ekotechnologie pismem z dnia trzydziestego pierwszego lipca i to jest jedyne odstąpienie, jakie jest w obrocie prawnym.
Mieszkańcy i turyści o zmianie organizacji ruchu w centrum.
Kierowcy jeżdżą na pamięć i z okna tylko słyszymy, że cały czas ktoś trąbi.
Propozycje Kina Lot. Dzień dobry Państwu, jest czternastego sierpnia, piątek, Kamila Krawiecka-Bryl, rozpoczynamy serwis informacyjny. Po czterdziestu czterech dniach braku wzrostu zachorowalności na COVID dziewiętnaście wśród naszych mieszkańców niestety sytuacja uległa zmianie. Zarówno w Jeleniej Górze, jak i powiecie wykryto po jednym nowym przypadku zakażenia koronawirusem. Są to młode osoby, które właśnie wróciły z obozu młodzieżowego z Bułgarii. Wykonano im testy, a te okazały się pozytywne. Niewykluczone, że w najbliższych godzinach potwierdzone zostaną kolejne zachorowania. Jeleniogórska Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna czeka na wyniki badań pozostałych uczestników wycieczki. Po emisji naszego ostatniego materiału dotyczącego sporu pomiędzy T cztery B Ekotechnologia a spółką K S W I K do naszej redakcji odezwali się przedstawiciele wykonawcy robót. Zarzucili nam powielanie nieprawdziwych informacji na temat współpracy obu firm przy tej inwestycji. Główny zarzut dotyczył tego, co powiedział w naszym materiale Krzysztof Ślęzok, dyrektor do spraw technicznych Karkonoskiego Systemu Wodociągów i Kanalizacji. Więcej na ten temat Paweł Głuszała.
T cztery B Ekotechnologie to były wykonawca rozbudowy i modernizacji oczyszczalni ścieków w Mysłakowicach. Jej przedstawiciele chcieli zabrać głos w sprawie, aby wyjaśnić mieszkańcom naszego regionu wszystkie okoliczności zakończonej już współpracy z Karkonoskim Systemem Wodociągów i Kanalizacji. Na początku zapytaliśmy o samopoczucie pracownicy, u której było podejrzenie zachorowania na koronawirusa. Przypomnijmy, że w związku z tym trzynastego lipca pracownicy firmy T cztery B Ekotechnologie zeszli z placu budowy.
Wszyscy pracownicy pracujący na budowie, no w tym pracownica, o której Państwo pytacie, zostali przebadani na obecność COVID. Na szczęście te testy wyszły negatywnie, wszyscy czują się dobrze. Sanepid był powiadomiony, jednak z powodu ich pasywnej postawy te testy na obecność koronawirusa zostały wykonane na koszt T cztery B Ekotechnologie.
Sanepid, rozumiem, w Jeleniej Górze czy jakiś inny?
W Jeleniej Górze.
Zadzwoniliśmy do jeleniogórskiego sanepidu. Pracownicy placówki twierdzą, że o żadnej pasywności z ich strony mowy być nie może.
Informację od T B C cztery maila dostaliśmy piętnastego lipca o godzinie siódmej czterdzieści siedem. O godzinie ósmej próbowałam skontaktować się z panem kierownikiem budowy, kierownikiem kontraktu. Telefon był, abonent był niedostępny, a o ósmej dwadzieścia siedem, w związku z tym, że nie mogłam się dodzwonić, pozostawiałam informację o, z prośbą o kontakt na poczcie głosowej kierownikowi budowy. No i o ósmej trzydzieści pięć kierownik oddzwonił. Pan powiedział, że trzynastego pani poczuła się źle, odesłali panią do Grójca. Został kierownik poinformowany o tym, że w sytuacji, gdyby to było podejrzenie COVID, inspektor sanitarny w miejscu zamieszkania pacjentki zgłosiłby tą sytuację do nas i wtedy obejmowalibyśmy nadzorem epidemiologicznym wszystkie osoby z kontaktu. Takiej informacji nie ma do dzisiaj.
Jednak nie to zakończyło współpracę ówczesnego wykonawcy robót z K S W I K. Tą przysłowiową kropką nad i miało być rozwiązanie umowy przedłożone przez T cztery B Ekotechnologie.
Współpracę zerwało T cztery B Ekotechnologie pismem z dnia trzydziestego pierwszego lipca i to jest jedyne odstąpienie, jakie jest w obrocie prawnym. Współpracę można zerwać raz i tą współpracę zerwaliśmy my. To, o którym mówi K S W I K, to, to w obrocie prawnym jego nie ma.
Przedstawicieli T cztery B zapytaliśmy także o zobowiązania, o których wspomnieli w ostatnim oświadczeniu. Ile tak naprawdę K S W I K jest im winne pieniędzy?
Sytuacja jest dynamiczna. W dniu wczorajszym, e, otrzymaliśmy płatność z K S W I K w wysokości dwóch milionów trzystu dwudziestu czterech tysięcy za prace realizowane w maju. Obecnie do rozliczenia zostały jeszcze prace za miesiąc czerwiec i lipiec. One są w wysokości około jeden przecinek sześć miliona złotych netto.
W trakcie rozmowy z przedstawicielem spółki T cztery B Ekotechnologie padła dosyć zaskakująca informacja.
Strony, to jest T cztery B Ekotechnologie i K S W I K, przystąpiły do rozmów w celu wypracowania dalszego porozumienia, dzięki któremu uda się dokończyć inwestycję.
Czyli to nie jest tak, że wy się już odcięliście od tej inwestycji w Mysłakowicach. Jest możliwość waszego powrotu na plac budowy?
Oczywiście, że tak. To wszystko zależy od, y, wypraco-, od woli stron przede wszystkim, e, ale również od woli udziałowców K S W I K.
Skontaktowaliśmy się z Karkonoskim Systemem Wodociągów i Kanalizacji. Przesłaliśmy im pytania, aby szczegółowo wyjaśnić tę sprawę w odniesieniu do wszystkich informacji udzielonych nam przez T cztery B Ekotechnologie. Niestety K S W I K odmówił nam komentarza na przesłane pytania. Nie otrzymaliśmy także potwierdzenia tego, czy prowadzone są rozmowy na temat powrotu na plac budowy T cztery B Ekotechnologie. Powyższy materiał miał wyjaśnić wszystkie niejasności odnośnie zakończonej współpracy pomiędzy K S W I K a T cztery B. Niestety w tej sprawie nadal jest więcej pytań niż odpowiedzi.
Trwa remont Alei Wojska Polskiego, w związku z tym kierowcy muszą dostosować się do nowej organizacji ruchu i zmian, jakie zaszły w ostatnim czasie, między innymi na ulicy Okrzei. Znajdujemy się na Alei Wojska Polskiego, gdzie trwa remont. W związku z tym obecnie ruch odbywa się tu jednokierunkowo, to jednak nie koniec zmian.
Dobrze, że już robią tą, tylko szkoda mi mojej, bo będzie rozjechana chyba na dobre.
Dużo większe natężenie ruchu jest obecnie zwłaszcza na ulicy Okrzei, gdzie powstał tymczasowy przystanek autobusowy. Ten fragment ulicy Okrzei jest obecnie jednokierunkowy. Wcześniej była to ulica dwukierunkowa, a wszystko to w związku ze zmianą organizacji spowodowanej remontem Alei Wojska Polskiego. Z kolei idąc dalej, ulica Okrzei od skrzyżowania z ulicą Pocztową do Armii Krajowej jest dwukierunkowa.
Nie to, że jest źle oznakowane tutaj to poruszanie się w tym miejscu, ale kierowcy jeżdżą na pamięć i z okna tylko słyszymy, że cały czas ktoś trąbi i, i tylko to słychać. Uważam, że powinno być na przykład więcej patroli w tym miejscu i, i kontroli tego, jak tutaj się kierowcy zachowują w, na tym skrzyżowaniu, tutaj na tym konkretnie.
Zmiana organizacji dotyczy także ulicy Klonowice. Jeżeli Państwo tu wjadą, to już nie wyjadą na Wojska Polskiego, ponieważ tam trwa remont.
Przyjechaliśmy do rodziny i prowadzimy tak, jak nawigacja nas prowadzi.
Nawigacja w tym miejscu może wprowadzić w błąd.
Ktoś, powiedzmy sobie, nie z tego terenu, no ma problemy.
A remont Alei Wojska Polskiego powinien zakończyć się w grudniu tego roku. Kierowcy do tej pory powinni liczyć się z wieloma utrudnieniami. Zbliża się weekend, zatem czas na przegląd najciekawszych propozycji Kina Lot. Co ciekawego w najbliższych dniach będzie można zobaczyć? Przez najbliższe dni w kinie Lot wyświetlane będą dwa tytuły. Arab Blues to komedia pokazująca zderzenie kultur i często błędne wyobrażenie na temat Bliskiego Wschodu oraz to, że powroty rodzinne nie zawsze bywają łatwe. Włoskie wakacje to także komedia, której akcja rozgrywa się w Toskanii, gdzie jak się okazuje czas płynie inaczej. To, co wydawało się ważne głównym bohaterom, okazuje się, że może poczekać. A Toskania to miejsce, w którym być może warto spróbować wszystkiego od nowa. A już dziś o godzinie dziewiętnastej trzydzieści w ramach miesiąca filmowego szaleństwa z Jimem Jarmuszem do zobaczenia będzie kawa i papierosy. Wszystkie szczegóły znajdą Państwo na stronie internetowej kino myślnik lot kropka p l.
A co w najbliższym czasie wyświetlane będzie w kinie Helios? Klub Rozwodników to premiera. Do zobaczenia będą także takie tytuły jak Włoskie Wakacje i Sam Sam, Scooby-Doo czy Tururu w pogoni za sławą. Trzy ostatnie propozycje to filmy dedykowane całym rodzinom. To tylko kilka z dostępnych tytułów w jeleniogórskim kinie Helios. Możliwy jest także Twój seans prywatny, a więcej szczegółów na ten temat znajdą Państwo na stronie w w w kropka helios kropka p l. Do tej pory w sumie sześć bobrów wyrzeźbionych przez regionalnego rzemieślnika ustawionych zostało na jeleniogórskim Zabobrzu. Trzy nowe figury umieszczone zostały przy ulicach Noskowskiego, Sygietyńskiego i Kiepury. Rzeźby powstały dzięki hojności firm, z którymi J S M od lat współpracuje. Więcej na ten temat przeczytają Państwo na stronie jelonka kropka com. Ja żegnam się, do zobaczenia.